Koleżanki i koledzy, pozdrawiam was wszystkich przybyłych na dzisiejszy wiec. Pozdrawiam przedstawicieli organizacji związkowych, naszych sympatyków i niesympatyków też pozdrawiam, bo pozdrowienia należy składać wszystkim. Jesteśmy tu i manifestujemy wspólnie w imieniu własnym członków naszych organizacji związkowych, pracowników wszystkich branż oraz w imieniu bezrobotnych, w imieniu ludzi młodych i starszych. Jesteśmy również z tymi, którzy bali się przyjść na dzisiejszą manifestację, bo może zobaczy szef, bo jutro może zwolnić albo obniżyć stawkę. Za tych, którzy nie przyszli, bo wstydzą się swojej biedy. Nie przyszli, bo tak wygodniej, bo tacy też są.
Pozdrawiam serdecznie Zjednoczony Ruch Zawodowy w walce o prawa pracownicze, o prawa społeczne, o godność! Szanowni, wychodzimy dzisiaj na ulicę, by bić się o prawo do godnej emerytury, by nie podwyższano wieku emerytalnego bez naszej zgody. Wychodzimy, by bić się o prawo do godnego wynagrodzenia. Nie damy rzucić się na kolana, nie damy się zniewolić. Niejednokrotnie zwyciężaliśmy i szczególnie tutaj, w tym miejscu należy przypomnieć o zrywie narodu, o walce. Dzisiaj musimy wyprowadzić postulaty pisane 25 lat temu i przypomnieć tym, którzy sprawują władzę, że idą nie w tym kierunku, że oszukali. Koleżanki i koledzy, Wódz stojący na pomniku odebrał nam prawo do dialogu, o który walczyły wiele pokoleń. Dziś chce odebrać kolejne prawa. Dlatego musimy być razem jako związkowcy, musimy być razem jako naród. Dziś ruch związkowy ma 70% poparcia, natomiast rząd ma 70% negacji. Kto ma rację? Ruch związkowy! Związki razem! Związki razem! Związki razem!
Tusk, jeżeli panu nie brakuje odwagi do debaty publicznej na postulaty, które wysuwamy nie od dzisiaj, to jest nasz kolejny apel do tego, abyśmy publicznie przed całą Polską porozmawiali o naszych postulatach.